Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. E, Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do Krainy Plastyki, a to z tytułu tego, że w naszym pięknym mieście wydarzenie, wernisaż, e, no i artysta plastyk e, razem ze mną. Porozmawiamy nie tylko o sztuce, ale też o życiu i myślę jeszcze o innych kilku sprawach. Z prawdziwą przyjemnością gościem moim i Państwa Konrad Rykała. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Zanim w ogóle o tym Twoim malowaniu, chociaż em, e, bardziej nie wiem dlaczego rysowaniu, bo widziałem bardzo dużo prac, gdzie jest pastel, gdzie jest kredka, e, niż, niż, niż olej, niż akry.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Akrylowe prace się zdarzają, ale ole, olejami też?
Mhm.
Farby olejne?
Mm, było kilka prób w przeszłości, ale jakby mm, być może jeszcze do tego wrócę. Raczej akryl, tak, tak.
Raczej akryl. Szybciej schnie.
Dokładnie, tak. Jedna z, jedna z jego zalet.
<laughs> Dobrze, ale zanim o malarstwie, to tak, częstochowianin, prawda?
Tak. Mhm. Tak, dokładnie.
Dziada, pradziada,
Tak, tak. Jeszcze nawet dzisiaj się upewniałem e, przed wyjściem, tak.
tak? Ym, A masz jakąś wiedzę, co dziadkowie robili?
Ym, Babcia jedna była krawcową. Mm, Wiem, że dziadek e, pracował, jeśli się nie mylę, przy budowie dworca, mm, ale tak jakoś nic, nic więcej.
Mhm, mhm,
Wiem na pewno, że nikt z nich nie był artystą, ale moja matka miała wuja kiedyś, który był a, malarzem, ale niestety nie zdążyłem go poznać, więc tak to wygląda.
mhm. E, W twojej edukacji artystycznej, ym, w ogóle jak przebiegała cała ta twoja edukacja artystyczna?
Em, <clears throat> Cóż, więc ja właściwie, em, jeśli chodzi o szkołę średnią, e, skończyłem T Z N, em, mm, więc jestem technikiem informatykiem, a następnie e, poszedłem na Politechnikę Częstochowską, więc właściwie tak naprawdę z zawodu, znaczy z zawodu, z wykształcenia jestem inżynierem, skończyłem informatykę.
Mhm, mhm,
Em, Ale pod koniec e, tych studiów e, poszedłem na kurs do Adama Rokowskiego.
e, który mm, wtedy, nie wiem jak to wygląda w sumie teraz, ale wtedy uczył na jeszcze Akademii Jana Długosza. I zachęcił mnie do tego, żeby spróbować się zapisać, więc dostałem się na malarstwo na Akademii Jana Długosza.
Mhm.
E, no teraz już w uniwersytecie. No ale ukończyłem właściwie tylko jeden semestr, a bo w tym samym czasie udało mi się właśnie obronić na informatyce.
Czyli jak gdyby no, tam papierów na to, że jesteś artystą plastykiem, nie masz.
Niestety nie.
Niestety nie. Natomiast papiery, że jesteś panem inżynierem informatykiem, masz.
Tak, dokładnie tak.
Mhm. E, czy to jest tak, że... No bo ja rozumiem, że to malarstwo to jest twoja pasja.
Dokładnie.
Czyli coś jak gdyby dodatkowego. E, no wiem, że od dwóch lat nie mieszkasz w Częstochowie, prawda?
Tak, mm, tak. Na, mniej więcej na początku pandemii przeprowadziłem się do Katowic. To był, znaczy pa, po, na początku, to był dwa tysiące dwudziesty rok, jeśli się nie mylę.
Mhm. Ale my się spotykamy, ponieważ y, zapowiada się bardzo ciekawe wydarzenie w Częstochowie.
Tak.
Czy mógłbyś coś powiedzieć?
Dokładnie.
Co tam wymyśliłeś?
E, więc tak, e, będzie to wernisaż wystawy pod tytułem Spektrum Kinku. Um, jest to dość, nie wiem, wydaje mi się może tematyka kontrowersyjna dosyć, ale chcielibyśmy tym wydarzeniem mm, otworzyć przestrzeń może do dyskusji czy, czy nauki o takich tematach tabu właściwie.
Mhm, czyli?
A, czyli jeśli chodzi o kink, mm, czyli takie mm, nie wiem, rzeczy związane z ludzkimi pragnieniami, f- fantazjami, e, coś, o czym się otwarcie nie mówi e, przy wielu osobach.
Mhm.
E, wiele osób się właśnie z tym ukrywa. Jest to może dla nich trochę, nie wiem, wstydliwe albo nie wiem, oba- obawiają się, że ktoś to może wykorzystać jakoś e, przeciwko nim. Czy jakieś tematy związane e, z uległością, dominacją i tego typu rzeczami.
Tak. Ale co, sadomaso na przykład? Czy no różnego rodzaju zachowania, no też zachowania seksualne?
No jest to moim zdaniem dosyć szerokie spektrum tematów, nie można tego ograniczać. Znaczy nie powinno się tego ograniczać tylko do sadomaso.
Tylko. Mhm, rozumiem. E, y, ta, ten wernisaż gdzie? W Black?
E, Black Cat Studio, tak, dokładnie.
Mhm. U Konrada Chęcińskiego.
Mhm, tak.
E, ile tam prac powiesisz?
Ach, więc tak, jeśli z jednym portretem jeszcze zdążę, e, prac będzie czternaście.
Mhm.
Ale jeszcze planuję pójść jakieś takie mniejsze szkice, a więc no ta ilość prac może być większa, ale takich większych prac, no to właściwie będzie czternaście.
czternaście.
Tak, tak.
Mhm. E, obserwując, właśnie może o, bo to jest ważne.
Tak.
Proszę Państwa, jeżeli chcielibyście Państwo podejrzeć, co robi mój rozmówca, e, jakie obrazy maluje, to gdzie, gdzie trzeba szukać?
E, Mam stronę na mm, Facebooku, mm, mam konto na Instagramie.
Strona nazywa się jak?
Yummy Five.
Yummy Five?
Tak.
Czemu?
Właściwie przez długi czas ten, e, podpisywałem swoje prace jako Yami, to jest jakiś taki pseudonim, można tak powiedzieć.
Artystyczny?
Znaczy właściwie wiele moich znajomych mm, nazywa mnie raczej tak niż po imieniu.
Mhm. Czyli mówi do ciebie Yami.
Jakoś tak.
Okej.
Jakoś tak już to.
Yummy Five.
Tak.
E, Yummy Five. E, zachęcam. E, oglądając tą stronę, ja zauważyłem, że e, większość rzeczy, które ty e, rysujesz, to są portrety.
Mhm. Tak.
Ale co, specjalizujesz się w tym? Kręcicie ten człowiek na, na ta twarz, no bo portret w sumie.
Mm. Mm.
Zresztą bardzo udany twój autoportret.
Dziękuję. Eee, cóż, jakby to powiedzieć. Myślę, że moja sztuka em, dzieli się na różne okresy tematyczne i okresy różnych technik, jakby podejść do tworzenia. I aktualnie od dłuższego już czasu e, są to właśnie głównie portrety.
Mhm.
E, cóż, po Akademii Jana Długosza chciałem się jakoś w tych port- e, nauczyć tych portretów faktycznie, e, nauczyć się rysować e, e, ludzi, bo wtedy nie szło mi to najlepiej i skupiłem się właśnie mm, na tym. Jest to całkiem, jak dla mnie, ciekawy temat, który chociażby właśnie przez autoportrety mi samemu pomógł e, samoakceptacją własnego ciała i własnej osoby.
Mhm.
Więc jakby jest to dla mnie e, ważna rzecz, a też e, cóż, no, przyjemność sprawia mi rysowanie moich znajomych i innych ludzi.
Mhm. Dużo rysujesz?
E, cóż, więc tak, obecnie rysuję trochę e, więcej niż jeszcze pod koniec zeszłego roku. Staram się wytworzyć co najmniej jedną dużą pracę e, miesięcznie.
Mhm. Mhm.
E, ale właśnie w tym roku e, staram się jeszcze rysować mniejsze portrety, tak przynajmniej jeden na dwa tygodnie, e, bo pomyślałem, żeby e, trochę zacząć wrzucać rzeczy na TikToka, więc jeszcze do, dodatkowo ostatnio e, nagrywam to rysowanie, więc e, jest to też dla mnie jakaś taka forma eksperymentowania, bo przez mniejszy format wymaga mniej czasu, E, więc też łatwiej mi jakoś bardziej kombinować z tymi, e, z tymi pracami. Na przykład e, niedawno robiłem pracę, która wymagała ode mnie zrobienia kilku swoich zdjęć, zło- złożenia ich razem w Photoshopie i właściwie wyszła praca e, powiedzmy z kolażu, który i tak jeszcze był trochę tam zmodyfikowany, e, ale tak, no jest to jakaś tam przestrzeń do eksperymentu, uczenia się czegoś nowego, no bo też nagrywanie, montaż wideo, więc, więc tak.
Mhm. Czyli zupełnie inna forma wyrazu artystycznego.
Tak, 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 tak.
E, rozumiem, że e, cała ta działalność artystyczna to jest swego rodzaju pasja.
Tak.
E, natomiast z czego e, Konrad Rykała ma chleb?
E, więc tak, mieszkam w tych Katowicach i już w Katowicach pracuję. E, jestem Q A-em, mm, czyli tak dla uproszczenia można powiedzieć, że jestem testerem oprogramowania. No jest to zawód, w którym e, siedzę już ponad pięć lat. Ciężko mi sprecyzować w tym momencie.
Ale to jest tak, że ktoś y, ma jakiś program, daje ci go i mówi, sprawdź, Konrad, czy to działa i czy y, i, i ty po prostu, nie wiem, no, y, mm, rozpracowywujesz ten program na części pierwsze, jak to jest?
Tak. Znaczy właściwie moja, moja praca bardziej polega na tym, że działam w zespole, a, który składa się i z testerów, i a, deweloperów, programistów.
Aha.
A, dostajemy jakieś zadanie, mm, to zadanie ma...
I razem zespołowo tworzycie i działacie.
Tak, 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 no to zawsze ma to jakąś tam listę wymagań, które to musi spełniać, więc programista wytwarza ten, tą zaplanowaną funkcjonalność, potem tester to dostaje, musi sprawdzić, czy są te, czy te wymagania zostały pokryte, ale też czy ta no, nowo wytworzony kod nie psuje tego, co już istniało do tej pory.
Aha. Ale numer.
Tak.
<laughs> Dla mnie to jest w ogóle, wiesz, człowiek starej daty jestem, więc...
No.
Znaczy nie no, wiesz, no jakiś tam Word, komputer i, i wujka Google ogarniam, ale, ale jak słyszę o programach komputerowych, testerach i takich rzeczach, to...
Sam również programuję, bo właściwie obecnie w pracy tworzę narzędzie do testów automatycznych, więc też do testów, które się w sumie same wykonują.
Mhm.
Więc też i programowanie i tak.
Dobra, wychodzimy z tej rzeki, bo, bo ten...
Mhm. Jasne, jasne.
y, Muzyka, czy ona jest w twoim życiu ważna i jeżeli tak, to jaką rolę odgrywa?
Mhm. Eee, myślę, że jest ważne, jakby sam obecnie już nie gram. Mm, W okolicach moich, mojej osiemnastki próbowałem się uczyć gry na gitarze.
Bo nawet mój tata kupił nam, e, mi i mojej siostrze gitarę akustyczną. Ale cóż, no nie można łapać e, kilku srok za ogon. Nie pamiętam, jak to, jak to szło, ale tak, no trzeba było coś wybrać, więc jednak wygrała sztuka.
Tak. Mhm. A lubisz jakiś gatunek muzyczny szczególnie, czy, czy muzyka jest po prostu takim dodatkiem do życia tylko?
Tak. Mm. Słucham, myślę, że dużo. E, słucham w trakcie tworzenia.
Mhm.
E, czasami to jest tak, że potrzebuję słuchać jakichś utworów w konkretnym klimacie, żeby jakiś obraz e, stworzyć. E, raczej staram się nie zamykać na gatunki, bo właściwie słucham wszystkiego. E, jakby spojrzę na playlisty, które generuje mi Spotify czy YouTube, to tam e, leci Depeche Mode, a po Depeche Mode leci tylko Hemingway, e, czy, czy Metallica, więc jakaś elektronika, więc tak, dokładnie.
Mhm. Mhm. Jest różnorodność, rozumiem. E, film, kino. Jest jakiś film, który szczególnie odcisnął na tobie piętno?
Mm.
Taki, który pamiętasz do tej pory?
Myślę, że takim filmem, do którego najczęściej wracam, o którym najczęściej komuś opowiadam, to jest Ostatnia Rodzina, czyli film o Zdzisławie Beksińskim.
Mhm.
E, jakby bardzo zapadło mi, mi w pamięć nawet nie tyle fabuła, co połączenie obrazów Beksińskiego z tymi P R L-owskimi e, wnętrzami. Jest to takie dziwne połączenie, bardzo, bardzo niecodzienne, ale jak dla mnie bardzo zapadające w pamięć.
Mhm. Mhm. Literatura, książka.
Mm, głupio to przyznać, ale ra raczej nie, nie czytam, aczkolwiek e, jeśli chodzi o portrety, bardzo na pewnym etapie pomogło mi przeczytanie biografii Leonardo da Vinci.
Nie czytasz? No.
E, nie przytoczę teraz autora, wiem, że on również napisał e, biografię Steve'a Jobsa, ale znajdował się w niej opis e, jednego z rysunków, e, na którym były rozpisane proporcje twarzy.
Mhm.
E, pamiętam, że przeczytanie tego, e, obejrzenie tego, tej pracy jeszcze później w internecie pozwoliło mi zrobić dosyć duży skok na pewnym etapie.
Mhm.
Tak.
Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto? Szczególnie teraz, z perspektywy y, życia gdzie indziej.
Hmm. Hmm. No nie wiem, wydaje, wydaje mi się, że za każdym razem jak przyjeżdżam, mm, kolejne lokale są zamknięte i trochę mnie to martwi, e, bo mam w głowie zapisany obraz, e, gdzie weekendy spędzam e, w różnych lo- lokalach z moimi znajomymi, e, gdzie jest całkiem sporo ludzi na, na mieście, a jak teraz przyjeżdżam co jakiś czas na święta i się spotykam z jakąś garstką ludzi, no to już właściwie tego nie ma.
Mhm. Mhm.
I no jest to przykry widok.
E, Wernisaż w piątek?
Piątek, godzina osiem, przepraszam, godzina dziewiętnasta.
dziewiętnasta Black Cat Studio.
Tak. Tak.
Co prawda ten program zostanie wyemitowany już po całym zamieszaniu, ale chciałem, żeby dla potomnych zostało, że takie wydarzenie było. E, czego tobie życzyć na koniec już?
No cóż, może nie, nie porzucenie tej, nie porzucenia pasji i dalszego tworzenia.
No dobrze.
I udanego wernisażu.
To no, wernisaż będzie na pewno udany. Tam się zjawi tylu gigantów i załogantów, że będzie z, lokal pękał w szwach. Konrad, zdrowia przede wszystkim, bo bez tego nic.
Dziękuję.
No oczywiście rozwijaj się, maluj, bo robisz to fajnie, a jeszcze fajnie jest z tym, że nie masz takiego jakiegoś mega ciśnienia, bo masz pracę, w której się realizujesz, a to jest, a to jest dla ciebie czysta przyjemność.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Także, także życzę, życzę, żebyś, życzę kolejnych wernisaży i żeby się wszystko fajnie toczyło.
Tak. Dzięki.
Proszę Państwa, inżynier informatyk, pra, pracujący na co dzień w I T. Nie wiem dokładnie, co robi, ale robi coś na pewno trudnego, sprawdza oprogramowanie, czy testuje oprogramowanie. No w każdym bądź razie informatycy będą wiedzieli, o co chodzi. Częstochowianin, no, który uwielbia rysować portrety i który jest bardzo miłym, sympatycznym gościem. Konrad Rykała, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również.
I tu machamy do tej kamery. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa!
Na razie.